Cześć, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Thiefa.
Smells terrible around here.
Muszę sobie trochę głośniej zrobić. O! Coś tam się świeci. Czy mogę go zabić?
What's happened to this place?
Jak teraz to było? A, F.
I'm getting sick.
You're dead! Whoever you are! Trouble! Someone has gotten in! I'll find whoever's there!
Dobra. Wiecie co, i teraz jest mały problem.
Don't belong down here, whoever you are.
Bo oni nas szukają. Chyba to jest deseczka, po której mogę przejść.
I think he's around there.
Dobra.
All right. There's nobody down here.
Dobra. Widzę, że ma drugi poziom poszukiwań.
I don't like this. I don't like this at all.
Pierwszy. Dobra. I leżysz. Tam ktoś chodzi. Tu nic nie ma. Ten jest czysty. Ja muszę iść na dół. Ewentualnie mogę przejść chyba tędy.
Feels wrong.
O! Coś tam jest. Może coś wartościowego.
I could do with a bowl of opium right about now.
Tam ktoś jest. Pójdziemy sobie tędy.
Jammed again?
I hope you don't expect me to assist.
No, <clears throat> not at all, sir.
Okej.
Mind your footing, sir. Keep close to my light.
I knew that Madame Zhao Zhao kept her house of ill repute in a discreet location.
Sporo tam szkła, sporo jakichś kamyków, także
But this?
It's made to be shut away from prying eyes, sir.
byłoby nas słychać.
Yes, well, I'm certainly paying.
Wiecie co, teraz mam problem. Chyba że przejdziemy tędy. Jeżeli jest jakieś przejście.
The stench! Is this some manner of sewer?
Dobra. Zobaczmy. Mamy się dostać tam. Coś się tu świeciło, co?
Ears are clutching at every sound. Is it safe down here?
Only echoes, sir. If it was anything more, that's what the sword's for.
Don't talk to me of danger. I've been to the docks.
I might be dressed in leather, but I don't think I'll pass as the cabaret act for the evening. I'll have to sneak inside.
O, dobra. Ukwiecony dom.
Nothing surprises me anymore.
Been expecting this.
Ukwiecony dom to po prostu burdel. Ale zaraz zobaczymy,
If I could just see your invitation.
Oh, the invitation.
jak się tam dostać.
Oh, yes, of course. I have it here on me.
A, tutaj coś jest. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że mnie nie zobaczą.
Must have misplaced the damn thing. Well, no matter.
Sir, I'm sorry, but Madam...
Dobra, chyba mnie nie zobaczyli. Po prostu otwieram drzwi, czy jak? A nie, tutaj jest dźwignia, sorry. No dobra. Kolejna dźwignia.
The only place we ever see each other is the gallows.
The madam's chambers would be a good place to start. If I don't spoil the mood in here, I can fill my pockets too.
O!
Hottentots not sheep well, neither am I.
Ten sobie śpi.
Niestety. Niestety tu jest sporo światła.
I think I spotted my cousin. Mask is an improvement.
<laughs> You're so cruel. <laughs> Tell me about your cousin. <laughs>
Kurczę, ale tu światła jest masakra. Dobra, spróbujemy. Może nam się uda.
It's getting late.
You're trying so hard to avoid my eye.
Come on, Susie.
A oni tam są chyba. Dobra.
Madam's rules. No touching the merchandise.
Well, perhaps when your shift's over, what will you do then?
I'll shuffle home. You can paw like always.
Nothing but secrets down here. I've got a few of my own.
Lusterko. A, to oni tam są, dobra. Ja muszę iść. Kiedy? Gdzie? Jak?
The opium factory's almost empty.
Tam gdzieś dalej, wyżej.
Ooh, your first time, sir. What a delight.
What? How do you know? I'm wearing a mask.
It's not your face I was watching, sir.
O kurczę. <laughs> Gdzieś źle trafiłem.
I'd welcome some warm coffee.
O! No nie, to jest życie, to nie. Tutaj dziewczyna pracuje ostro. Ach, kurczę. Przejdziemy tędy. Strażnik śpi.
What's happened to this place?
Ciężko się tu poruszać, to jest naprawdę za dużo światła, stanowczo za dużo światła. Okej, zobaczmy, co tam się dzieje. Nie, to trzeba będzie gdzieś w górę iść, tak? No dobra. Chociaż moment, zobaczmy. Nie, tutaj nie przejdę. O! Jest jakiś strażnik.
And they say under the sea's to shit in echoes.
Tu nas widać. W ostatnim momencie wskoczyłem do tej szafy. Uff.
Worn out.
Dobra. Gdzie tu, czemu, skąd tyle światła tu jest?
Back into the house,
Dobra. Tu jest czysto. Coś tu widzę. O, jest.
I wonder what they put in the sloop.
Mogę się tu schować? Nie zobacz mnie, co? Nie zobaczy. Dobra, nie widzi. I bardzo dobrze. Muszę dostać się na górę. I chyba zrobimy to tędy. Ten koleś śpi tam? Śpi.
Eh?
What's happened to this place?
I've done appalling things, and that's just since breakfast. <laughs>
Mm. You should confess your sins to me, so we can do worse.
How long do we have?
A i teraz minąłem w ogóle swój cel chyba. No ładnie. Dobra. Czekajcie, 17, 18.
Damn lurkers.
Czyli tam. Dobra. Nie no, musi zejść, chłopie, musi zejść.
Hey, friggin' noise.
O, fuck.
Get out of the shadows, will you?
Widać, że miałem przerwę, co?
Quiet now. Guess I must be jumpy tonight.
Może tego załatwię jakoś. A tam jest ten ptak, to on będzie znowu skrzeczał. Och, odwróć się.
I should get more sleep.
To co, z łuku go weźmiemy, dobra.
Blossoms better not overdo it with the opium again.
Dobra, nie trzeba.
Head still spins.
Chyba go ogłuszę.
They say the girls are kind as wolves.
<laughs> I'll give you something else To say about this.
Someone moving about? Ah, forget it.
Czekajcie teraz, tak, to jest oświetlenie. Tu ktoś sobie śpi. Ja muszę się dostać tutaj. Dobra, zobaczmy, czy ktoś tam jest. Dobra, czysto. W razie otwieramy. Jeszcze dalej.
Night's going on forever.
Zobaczmy, tu jest jakieś biuro, więc prawdopodobnie będzie coś cennego.
So tired these days.
O kurczę.
Neck aches.
Dobra, czysto. Weźmy jeszcze to. I spadamy. Chociaż.
Hungry as
Dobra. Tu już nic. Tu musimy otworzyć zamek, ale zanim to zrobimy, zobaczmy, co jest w środku.
Something strange is going on. I'll find this hidden passage Zhao Zhao mentioned for myself. It must be in here.
Poszukaj śladów w domu publicznym. Otwórz tajne przejście Xiao, Xiao. Więc zobaczmy sobie jeszcze w ogóle, co jest w kufrze. Dobra. O! No to wygląda na cenne.
I'd give.
Podejrzewam, że to będzie ten obraz. Tak. Jeszcze jakaś moneta. Tu już mamy safe.
Nożyce do drutu? Po co mi to? No dobrze, zobaczmy w takim razie save jako pierwszy, chociaż nie, muszę zmienić kombinację, której nie znam. Tu jest czysto. O, tu mam przełącznik schowany. Znaleźliśmy tajne przejście.
Let's see what's worth hiding in this house of whispers.
Dziwna sprawa, bo cały czas słyszymy te szepty. Zupełnie jakby to było jakieś dziwne miejsce. Jakaś klątwa. Może. Tu możemy podejrzeć, są jakieś otwory. O kurczę. Dobra.
Oh, yes. Yes. Yes.
Ciekawe, ciekawe miejsce. Tutaj też? Nie.
Hello, my pretty. The madam says you're new.
Don't touch me.
You're not in control here. I am. You'll give me what I want, or I'll...
Don't touch me.
O, to miejsce nas chyba bardziej interesuje. Zaraz sprawdzimy. Jakie klimatyczne miejsca mamy możliwość odwiedzić. Co tutaj?
Are you going to do more than just walk in front of me? Maybe a little touch. Oh.
Okej.
Hello.
Bez komentarza.
<laughs> Oh, just a wee bit harder next time. Just a bit. <laughs> I like that. Oh, now I've lost you again.
Lilac, I think you do it on purpose.
Where have you gone?
You know I don't like to wait. Man as important as I in the Baron's service will always insist on perfection.
Push my nipples a bit. Oh. <laughs>
Wiecie co, i teraz nie wiem, gdzie tu podejść. Czy to mam podsłuchiwać ich dalej, czy jak?
Lilac, please, do try to
Oh.
Just a little harder.
listen. I've had a loathsome week climbing the lighthouse and see the
Nie będę wam pokazywać, bo to...
Give me all you've got.
ball over the heads of administrative
Give me all you've got, come on! You can do better than that, my love.
Okej.
Harder! Come on!
You want more?
Yes. More! Give it to me.
The podium Jaja mentioned in her journal.
O, zobaczcie, coś tutaj mamy.
This is older than the House of Blossoms.
Proszę bardzo.
That was nice, love. Give it to me harder. Just a little harder.
O!
Come on! Give me all you've got. Give me all you've got, come on! Better than that, my love. Ah! Harder! Come on!
You want more?
Yes. More! Give it to me. Oh! One more.
Aha, dobra, moment, zaraz zobaczmy, co tu się dzieje. Spróbujmy tak. Nic.
That was nice, love.
Spróbujmy tak.
Give it to me harder. Just a little harder.
A to jeszcze odwrócić mogę.
Come on! Give me all you've got. Give me all you've got, come on!
Ja nawet nic nie widzę. Kurczę.
That, my love?
Jeszcze mi przeszkadzają te całe odgłosy.
Harder! Come on!
Jeszcze można odwracać.
More?
Yes. More! Give it to me. Oh! One more.
Wiecie co, nie mam zielonego pojęcia teraz, jak mam to zrobić. Jest to jakaś ściąga.
That was nice.
To sobie wyłączymy.
Harder. Just a little harder.
I know this bird scratch. It's one of the markings on the medallion. There must be more.
Give me all you've got, come on!
You want more?
Yes. More!
Czyli co, mam szukać znaczków? Kurczę, no strasznie trudną zagadkę dali.
4 rings of symbols on the medallion. That means I still have more to uncover.
That was nice, love.
Aha.
Harder. Just a little.
Dobra, czyli to tak naprawdę nie jest takie trudne. Kwestia, żeby nasz bohater odkrył te.
Give me all you've got. Give me all you've got, come on! Better than that, my love.
Zobaczmy, czy gdzieś wyskrobane jeszcze coś jest.
Harder! Come on!
You want more?
Yes. More! Give it to me.
More.
Gdzieś tam schowany jeszcze będzie znak.
One more.
It's a striking shape, is it not?
O, tu jest znak. Dobra.
That it's the biggest in the city?
That was nice, love.
Będziemy musieli zerknąć ponownie.
To me harder.
Może być gdzieś tam jest ukryty znak.
Just a little harder.
Uh-huh.
Ja bym szukał raczej na ścianach.
Come on! Give me all you've got. Give me all you've got, come on!
O, jest tam u góry.
Better than that, my love. Ah! Harder! Come on!
Czyli jeszcze jeden. Podejrzewam, że <laughs> pewnie tutaj. O, jest. Dobra. Całe szczęście, nie będzie to teraz tak trudne.
Now to align the symbols.
Teraz wystarczy to wszystko ustawić.
Come on! Give me all you've got. Give me all you've got, come on! Better than that, my love. Ah!
Dobra, teraz.
Harder! Come on!
You want more?
O! Dobra. Czyli co? Do przodu.
One more.
A tą dalszą część zwiedzimy sobie w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.